Cześć, witam Cię na kanale Architekt Pomysłów. Większość zna pewnie Książula i po prostu wie, czym się zajmuje, testowaniem i recenzją jedzenia. Wszystkiego, co związane z jedzeniem i gastronomią. Niedawno wybuchła drama, ponieważ został pomówiony przez pewną dziewczynę z TikToka, która twierdzi, że produkuje rzemieślnicze, teoretycznie wędliny.
Pewien znany influencer nagrał filmik na moje frankfurterki, że smakują oraz mają konsystencję jak parówki, dlatego dzisiaj zrobimy sobie test frankfurterek. No i piękna jest, samo mięcho. A wiecie, jaka jest dobra? Ja sobie ukroję kawałeczek, bo nie mogę się oprzeć.
Problem polega w tym, że to nieprawda. Przynajmniej według danych dostępnych w internecie oraz sądząc po komentarzach, można wywnioskować, że niestety, ale za taką otoczką rzemieślniczego, garażowego biznesu stoi jedna wielka firma. Co można było zrobić inaczej i jakby jak inaczej mogła się zachować? Cała drama jest opisana na filmie Książula, jak również jest opisana przez Konopskiego, także ja nie będę opowiadał całych szczegółów tej dramy. Chodzi o to, że w skrócie Książulo zrobił test wędlin, boksów z wędlinami z różnych firm, z różnych marek i uznał, że wędliny z Jedliny, wędliny promowane przez tą dziewczynę nie smakuje mu i po prostu wyszedł najgorzej w tym całym teście.
Jakimś cudem ogląda mnie trochę osób. Ja lubię robić te filmy i dlatego to robimy. Tak to wygląda mniej więcej w skrócie. Wędliny z Jedliny smakowały nam najmniej. No i to chyba jest największym problemem dla nich.
I ta dziewczyna odpowiedziała mu i stwierdziła, że to jest materiał sponsorowany, żeby zaszkodzić jej marce.
Mi też strasznie przykro, że pewien influencer dla korzyści finansowych wynikających z nagrania filmu sponsorowanego przez dużą firmę mięsną, która ma minimum 15 sklepów, był w stanie nas tak oczernić i tak o nas źle powiedzieć.
Po czym Książulo skonsultował się z prawnikiem i po prostu chciał wejść na drogę prawną. I chyba ta dziewczyna się przestraszyła i usunęła, znaczy przestraszyła, musiała usunąć ten film zgodnie z prośbą Książula. I tak naprawdę no, przestraszyła się pewnie jakichś tam konsekwencji prawnych i nagrała, usunęła ten film, w którym pomawia Książula o współpracę reklamową, nagrała wyjaśnienia dotyczące swojego zachowania, swojej pomyłki też i tego, co powiedziała. Ale czy ludzie w to uwierzyli? No, sądząc po komentarzach, chyba nie. Konopski zaczął analizować zaplecze firmowe, biznesowe tej dziewczyny i się okazuje, że za małym rodzinnym biznesem, ponieważ na taki kreowała ta dziewczyna, czyli garażowy, rzemieślniczy biznes, wędliny gdzieś tam robione przez, no chyba rodziców, tak to miało wyglądać.
No i wyszło tak, jak wyszło, że w sumie spadł hejt na tą dziewczynę i na tą markę, którą stworzyła. I najważniejsza jest autentyczność, ponieważ Książulo na tym zbudował swoją markę, mimo że przyznał się do paru wpadek. Najważniejsza jest autentyczność, tak? Nie możesz oszukiwać swoich widzów, swoich klientów. Musisz dać im prawdę. Jeśli kogoś udajesz, jeśli masz garażowy biznes, a za tym garażem stoi wielka firma twojego taty, która pompuje produkty i pieniądze w to wszystko, no to już nie jest garażowa firma, tak? W tym filmie krótko opowiem, jak nie powinna zrobić ta dziewczyna, dlaczego nie warto robić marketingu opartego na oszustwie, dlaczego bycie szczerym i autentycznym wygrywa. Ja zdejmę sobie te słuchawki. Dlaczego bycie autentycznym wygrywa i nie powinno oskarżać się nikogo bez żadnych dowodów, bez potwierdzenia tego, że na przykład Książulo miał film sponsorowany. Należy reagować z głową o kilka ruchów do przodu, także nie chce mi się wierzyć, że w firmie ojca, w firmie po prostu taty tej dziewczyny nie ma żadnego marketingowca, nie ma dyrektorów, którzy by pomyśleli, słuchaj, nie rób tak, bo to jest nieodpowiednie. Nie, oni postanowili powiedzieć, że Książulo się sprzedał i jest zagrożeniem dla ich biznesu. Jeśli prowadzisz firmę i biznes, to powiem tobie, co można było zrobić, aby uniknąć tego wszystkiego i co można było zrobić, żeby wyszło to lepiej i korzystniej dla tak naprawdę dla tej dziewczyny, dla firmy tej jej ojca i dla Książula, i by nie było całej dramy. Ale w sumie, jak to mówią, nieważne jak mówią, ważne, że mówią. Tak naprawdę w tym wszystkim według mnie jest kilka kluczowych spraw. Chodzi o oszukanie konsumenta. Ludzie poczuli się oszukani. Brak umiejętności przyjęcia krytyki. Ta dziewczyna nie przyjęła krytyki wobec tego, że jej produkty mogą być złe. Oskarżenie bez dowodów, pomawianie o branie pieniędzy bez dowodów. Przecież tam nie było nic napisane, że to jest materiał sponsorowany, więc jakby, no jak miał wziąć pieniądze? No i tutaj też wynika, że nie ma osób, które doradzają pod względem wizerunku i PR-u, tak? No niestety przy dużych zasięgach, przy różnej działalności wydaje mi się, że no już powinno się zasięgnąć konsultacji ze specjalistą. Ja tylko analizuję tą sytuację, ale myślę, że można było wyjść z twarzą z tego całego konfliktu. Wędliny z Jedliny. Sam pomysł na nazwę, na markę, na firmę, super, fajnie to wygląda. Pisałem sobie Jedliny z Wędliny, z ciekawości w Google, chciałem zobaczyć, co mi pierwsze wyskoczy.
No i proszę bardzo, garażowa firma, dziewczyna 19-letnia, ma gotową stronę internetową i super, że ją ma. Tutaj są bardzo ładne zdjęcia zrobione, widać, że to jest bardzo profesjonalnie zrobione. Tutaj widzimy sesję zdjęciową. Została profesjonalnie zrobiona, tutaj widać, że została wpompowana kasa, chyba zrobiona na WordPressie bodajże. No i teraz pytanie, czy każdy garażowy biznes od razu ma taką stronę z ładnymi zdjęciami, z ładną sesją? Profesjonalne podejście, no ktoś za tym stał. Zapewne, jest moje zdanie, za tym stoi marketing firmy, taty tej dziewczyny. Sama nazwa jest fajna, Wędliny z Jedliny. Nie wiem za bardzo tutaj Jedliny, czy to jest Jedliny, czy to jest miejscowość, czy... Niech ktoś mi napisze w komentarzu, czy to Jedliny to jest miejscowość, czy też nie. Tutaj jest nasza historia. Kim jesteśmy? Dlaczego sprzedajemy wędliny? Jesteśmy rodzinną firmą, która wierzy w prawdziwy smak wędlin. Smak wędlin pochodzi z serca, tradycji. Nasze wyroby powstają z pasji do naturalnych receptur i miłości do dobrego jedzenia. No i okej, to jest fajne, to jest super. Wędzone dymem. W naszej wędzarni sięgamy do dawnych tradycji. Używamy wyłącznie drewna olchowego. Czy tak wygląda wędzarnia w garażu? Tworzymy wędliny, których możesz zaufać. To już widzę jakieś kafle, to już wygląda bardziej profesjonalnie. Zakup box wędlin i tu można kupić box. Zobacz koszyk. Czyli ta strona internetowa jest już sklepem internetowym, gdzie są płatności i dostawa. Tutaj widzimy dziewczynę, która stoi z boksem wędlin. W tle jest jakaś duża maszyna, jakieś kafle. No to jest chyba jakaś trochę jak hala produkcyjna. I gdzie tutaj jest ten rzemieślniczy sznyt? Nie widzę tego za bardzo. Można było to inaczej pokazać, tak myślę. I chyba o to ludzie się wkurzyli tak naprawdę. Rymowana nazwa, Wędliny z Jedliny, sama nazwa bardzo chwytliwa, lokalnie, nawiązuje pewnie do jakiejś lokalnej miejscowości. Młoda osoba, która robi biznes, pomaga rodzicom, rozwija ich social media i to brzmi wszystko fajnie. Polskie produkty, to jest fajny pomysł. Cała otoczka garażowej firmy, tylko że za garażem stoi jej tata i wielomilionowy biznes budowany pokoleniami i chyba o to ludzie się wkurzyli, że produkty są robione tam za garażem w dużej fabryce, a później są przynoszone do garażu i jest zmieniana etykieta, pyk, patrzcie, to są wędliny z Jedliny i jakby... I chyba o to się ludzie wkurzyli, o to oszustwo, tak? To jest tylko moje zdanie. To nie jest tylko moje zdanie. Podobnie myśli UOKiK, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta, ponieważ ma pewne wątpliwości do przedstawianej reklamy, do przedstawianych produktów albo do sposobu przedstawiania tych produktów względem tego, jak jest naprawdę.
Oglądaj film do końca, aby to zobaczyć i przekonać się, jak można było to zrobić inaczej, jak można było uniknąć tej całej dramy związanej z wędlinami. I można powiedzieć, że to jest ogólnopolska drama marketingowa, PR-owa, reklamowa, konsumencka, biznesowa i szkoda, że musiało to spotkać tą młodą dziewczynę. Na końcu filmu powiem Ci, co można było zrobić, żeby uniknąć całej tej dramy. Tymczasem ja wracam dalej do montażu. Ale to wynika z moich obserwacji, tak? I z tego, co się zadziało. Jak można było to zrobić? Można było zrobić osobny dział produktowy na przykład w firmie ojca, w firmie taty tej dziewczyny i po prostu powiedzieć, słuchajcie, budujemy nową gamę, jesteśmy dużą firmą, ale wracamy do korzeni i to nikt by się nie obraził. Stworzono by jakąś osobną przestrzeń, nawet można było zrobić jakieś tradycyjne wędzarnie, po prostu jakieś ala takie, no już się trochę śmieję, szałerki, jak to ludzie kiedyś robili w normalnych domowych warunkach, czy gdzieś tam, no nie wiem jaki jest sposób wędzenia w dawnych czasach, ale można było to zrobić inaczej, można zbudować, można było pokazać tą naprawdę domową, rzemieślniczą przestrzeń i nikt by się nie obraził. Ludzie odkryli fałsz. Pytanie, czy odpowiedź tej dziewczyny, ta pierwsza odpowiedź o to, że oskarżyła Książula o współpracę, czy to był naprawdę jej pomysł, to musiał ktoś jej doradzić, to stawiam, że może czyjeś ego zostało urażone i jakby powiedział, dobra, powiedz, że oni dostali kasę w łapę i dlatego mówią, że nasze produkty są niedobre i w ogóle innych są lepsze. No nie, po prostu trzeba się przychylić ku temu, że twoje produkty mogą być złe, niedobre, wątpliwej jakości, bo w głowie właściciela biznesu on uważa, że te jego produkty są najlepsze na świecie i w ogóle nie ma lepszych. No są, jest konkurencja, niektórzy bardziej się starają, poświęcają więcej czasu na pewne rzeczy, a i to nie ma nic złego, to tak jest, tak działa świat, jest konkurencja. Myślę, że sama na to nie wpadła. Myślę, że ktoś z zarządu albo nawet jej tata wpadł na to i się wkurzył i uznał, że to są działania konkurencji i ktoś chce zniszczyć jego biznes. No tak, youtuber chce zniszczyć biznes lokalny. Pewnie nawet nie wiedział, że takie coś istnieje. Nie wiedział, że istnieje taka firma. W firmie ojca tej dziewczyny, no bo Wędliny z Jedliny, no to wiedział, bo zamówił z niej boks. Ale to ktoś musiał nie znać internetu, nie znać YouTube'a, nie wiedzieć, jak to wszystko działa, więc jakieś starsze pokolenie musiało jej to podpowiedzieć, a ona po prostu to zrobiła. No i zebrała żniwo w takiej postaci, że Książulo się wkurzył i chciał skonsultować to wszystko z prawnikiem, co zrobił. No i domagał się realnych działań, bo inaczej wkroczy na drogę sądową. Ktoś mógł tej dziewczynie podpowiedzieć, żeby zrobiła inaczej. Można było powiedzieć, okej, dobra, nasze boksy może są trochę gorsze niż tamte, tamci są lepsi.
Nasze są takie, jakie są, to się poprawimy i tyle. Nie chcesz, nie musisz ich zamawiać. Można było to zrobić inaczej. Po prostu przyznać się do błędu, postanowienie poprawy, no to są takie prostsze, najprostsze mechanizmy, tak? I po prostu powiedzieć, że będzie pracować nad tym, żeby ich wędliny były jeszcze lepsze, ale po prostu może było się warto od początku przyznać, że jest się dużą firmą. Możliwe, że też nie ten, kto decydował o tym, że ta dziewczyna ma to wpuścić do internetu, no chyba że sama to zrobiła, to może nie zapoznała się z twórczością pewnego influencera, no i nie wiedziała, jak to wygląda. Więc powiedzieli, że to jest spisek, atak na naszą firmę. No tak nie było, no po prostu każdy może sobie zrobić test, ja mogę zrobić test, ktoś w Google może napisać opinię i mamy do tego prawo jako konsumenci, klienci, mamy prawo do swojej opinii. No tylko tyle, że konsument Książulo ma ponad 2 miliony subskrybentów i to jest chyba jedyny problem, że odbiło to się takim echem. W dobie obecnego marketingu internetowego i różnych działań, które się podejmuje w sieci biznesowo, marketingowo, promocyjnie, trzeba myśleć o kilka ruchów do przodu, co się może zdarzyć, gdy. I po prostu co się może zdarzyć, gdy na przykład wstawię taki filmik, gdy na przykład zrobię taki ruch. Trzeba pomyśleć, co może się zdarzyć i co może być konsekwencją czego tak naprawdę. To w sumie taka gra w szachy. Książulo zrobił ruch, testując i mówiąc o tych wędlinach, o wędlinach w taki, a nie w inny sposób, no to trzeba było usiąść i przeanalizować, co ja mogę zrobić, aby jeszcze na tym zyskać, a nie stracić, bo w obecnej sytuacji jest dużo negatywnych opinii, które są w komentarzach pod filmem tej dziewczyny oraz też pod filmem Książula. Tak wyszło, a mogło wyjść inaczej. Powiem Ci, co można było zrobić, aby tego wszystko uniknąć.